Cześć! Witam Was na moim pierwszym odcinku. Nawet nie wiecie, jak się cieszę. Zajęło mi to bardzo długo, żeby przekonać się do tego, żeby Wam się pokazać. Pewnie jak wiecie, nie jest prosto osobom, które mają trochę większe kilogramów, wyjść ze skorupy i pokazać, ja wiem, ja umiem, ja potrafię. No cóż, zobaczymy. Czy poleje się fala hejtu, czy wręcz odwrotnie? Już nic na to nie poradzę. Zrobiłam krok A, muszę zrobić krok B. Ale nie o tym. Tak naprawdę dzisiaj, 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 dzisiaj będzie o tak bardzo powszechnym zjawisku, które się nazywa ghosting, czyli metoda na ducha. Znikają rekruterzy, znikają kandydaci, znikają klienci. To jest niesamowite, co się dzisiaj dzieje. To znaczy jakby nikt nikogo o nikim nie, o niczym i o niczym nie informuje. W związku z tym, skąd to się bierze oraz jak temu zaradzić? Chodźcie ze mną, pokażę Wam. Zapraszam Was serdecznie. Ghosting. Uuu. Co to jest? Skąd to się wzięło? Przede wszystkim, słuchajcie, ghosting to jest takie zjawisko, które polega na tym, że osoba, z którą mieliśmy kontakt, nagle znika. Ma wyłączony telefon, nie odbiera maili, nie odbiera es em esów. Wygląda tak, jakby zapadła się pod ziemię. I teraz to było charakterystyczne do niedawna jeszcze zjawisko, które odbywało się w portalach randkowych, gdzie osoby, które były ze sobą albo komunikowały się ze sobą, nagle jedna z nich po prostu zapadła się pod ziemię. I to zjawisko jest dokładnie takie same w rekrutacji. I teraz mamy sytuację taką, że znikają i rekruterzy, mają z nami kontakt, a później zapadają się pod ziemię. I kandydaci, którzy również się zapadają pod ziemię, oraz klienci, do których wysyłamy ofertę i też się zapadają pod ziemię. Skąd to się bierze? Naukowcy stwierdzili, że to jest zjawisko, które się bierze z tego, że jakby cyfryzacja, to, że jest internet i że wszystko robimy szybciej, jesteśmy podłączeni do wszystkiego i działamy o wiele szybciej niż jeszcze parę lat temu, to tak samo chcemy łatwo rozwiązywać problemy i konflikty. W związku z tym, co najprościej zrobić? Najprościej nacisnąć delete. W związku z tym wyłączenie telefonu jest najprostszą sytuacją do tego, żeby przestać się z kimś komunikować.
Może i tak, tylko jakby też naukowcy mówią o tym, że te osoby, które w ten sposób robią, wydaje im się, że oni nie burzą właśnie murów, nie burzą mostów, nie murów, tylko mostów właściwie, że jeszcze mają możliwość powrócenia z powrotem, czy do tej relacji, czy do tego kandydata, czy do tego pracodawcy, czy, czy do tego rekrutera. No i pytanie, czy tak jest. Myślę, że to jakby indywidualne są bardzo um, przypadki, natomiast y, myślę, że jakby to, co ważne jest dla nas jako rekruterów, żebyśmy sobie zdawali z tego sprawę, że to zjawisko jest. I to po części jest coś, co my musimy poprawić i my musimy odrobić naszą pracę domową. Ale drogi kandydacie, to nie jest tak, że ty nie. Ty również powinieneś zrobić i zastanowić się, czy naprawdę jest warte to, żeby znikać. Czy nie można napisać po prostu es em es-a nie dziękuję? Bo to, co jest niesamowite, kandydaci znikają na każdym etapie rekrutacji. Wysyłają swoją aplikację i później są już kompletnie niedostępni. Znikają również po kontakcie telefonicznym i nagle ich po prostu nie ma. Znikają po rozmowach rekrutacyjnych, gdzie wyłączają telefon. Idąc dalej, nie przychodzą na podpisywanie umów. Niezależnie, czy ten proces jest zgodny z, ze wszyst-, z, z każdą sztuką, jaką jest możliwe, że jest zadbany candidate experience, to i tak efekt zjawisku ghostingu jest dość powszechny. W związku z tym w następnym filmie to Wam, rekruterzy, powiem, jak to zrobić, żeby zmniejszyć ten efekt ghostingu, ale też będę miała przesłanie do kandydatów. Zastanówcie się dwa razy, czy warto, dlatego że to nie jest tak, że wy znikacie. My wiemy, ile razy nie przyszliście na spotkanie. Jeżeli decydujecie się o tym, żeby zostawić wasze dane osobowe przez dwa lata, tyle ile jakby jest zgodne z RODO, to przez dwa lata my mamy informację, ile razy i na jakie rekrutacje nie przyszliście. No i teraz do Was pytanie. Czy Wy chcecie budować w ten sposób wizerunek? I do Was, rekruterzy kochani, czy Wy chcecie budować w ten sposób swój wizerunek, kiedy Wy znikacie? Zostawiam Was z tą refleksją, zapraszam Was do kolejnego odcinka, gdzie będę już bardziej praktycznie mówić, jak zrobić, żeby zminimalizować efekt ghostingu w rekrutacji. Jak Wam się podobało? Jak to mówi mój mąż, musi być zawsze łapka w górę. Subskrybujcie, subskrybujcie, subskrybujcie mój kanał albo po prostu prenumerujcie. Pozdrawiam Was serdecznie i mam nadzieję, że Wy nie będziecie mi znikać z kanału. Pozdrawiam Was.